Siemano, siemano, tu Faltun, 14. odcinek z serii Sorka. I tak, kolejny odcinek pojawi się dopiero po świętach wielkanocnych, więc teraz chciałbym wam, widzowie, życzyć wesołych świąt Wielkanocy, oczywiście zdrówka i zapraszam do obejrzenia odcinka. Siema, poniedziałek. I tak, w pierwszej kolejności dostosowałem się do rad, które zostały tam napisane w komentarzach pod ostatnim odcinkiem. Bardzo dziękuję za różnego rodzaju porady. No nie wiem, czy może to tak wyglądać, ale właśnie dostałem tam radę, żeby na pewno pójść w ten bonus w kole. No tutaj w sumie nie zwróciłem na to uwagi, że jak dam tutaj full punkty, to wtedy mam plus 15% tego kryta z Gran Flamhura, więc dałem to. Wcześniej miałem tutaj też właśnie punkty, ale stwierdziłem, że wolę mieć full w HP, żeby mieć plus 50 hapsa. No i ale jakoś teraz tak to jest, że nie działa mi dwa gemy, <laughs> tylko jeden mi działa gem, więc mam tylko jedną tą protekcję. Nie wiem, czy to dobrze zrobiłem, ale na razie <laughs> niech tak zostanie. Może tam w kolejnym, jak wyjdzie ten odcinek, do którego właśnie teraz materiał nagrywam, to może ktoś jeszcze coś doradzi. No i tak samo kupiłem na markecie przed chwilą Nightmare Bootsy, tam za 30 parę k, więc nie aż takie drogie. No i one dają dwa arma, Magic Level plus 1 i protekcję od energii, więc spoko buciki. Będę teraz w nich sobie śmigał. Dodatkowy Magic Level. I tak, czy coś jeszcze? A, miałem jeszcze rady związane z potkami. No wytestuję te ultimate'y, jeśli chodzi o mana potiony. Najpierw sobie te wykorzystam, bo skoro już mam je kupione. No zobaczę, jak to będzie mi wychodziło finansowo z tymi ultimate'ami, bo jednak one są bardzo drogie. No chyba że na tyle mało ich będę używał, że to będzie dla mnie opłacalne, ale też przetestuję tą radę, więc bardzo dziękuję za wszystkie rady. A teraz lecę odebrać kosze i amulet. Niby robiłem to w sobotę, ale właśnie wczoraj niedziela nie grałem, dopiero dzisiaj to odbieram, więc lecę na AB do Cyklopa. Jestem na miejscu, rozmawiam z Cyklopem. Hi, amulet. I jest koszej. No ja nie będę kontynuował jakby dalszej części, nie będę robił tego questa, bo chcę sobie zostawić amulecik. Te Blue Legsy w sumie nie są mi potrzebne.
158 level wbity i bita Meduza Tower. No chciałbym dokończyć tego taska na Behemoty. Ogólnie chciałbym zrealizować w końcu na jakiejś postaci, na której robię serię, te taski u Grizzly Adamsa do końca. Chciałbym powbijać to, żeby osiągnąć 100 punktów. I jeszcze chyba nie wspomniałem z tych rad, które dostałem z komentarzy, to również, żeby sobie odpalić tutaj na Hunt Analyzerze ten RAW Exp, więc tą opcję też sobie włączyłem. No i jeśli chodzi o huncik, no wiadomo, tutaj expa nie ma dużego, bardziej to jest ten cel realizacji taska na te behemoty. No i przy okazji parę tych serpentów się tutaj też zawsze zabije. No i na tym huncie nawet ładnie, jeśli chodzi o dropik, bo udało się trzy razy Steel Boots wydropić na ten moment. Byłem na refilu, no i zebrałem sobie te Ultimate Mana Potiony. No jak na razie tutaj te darmowe, które odbierałem sobie z daily, więc mam jakiś tam delikatny zapasik. No i tak, zaraz zrobimy piękny teścik. <laughs> No przed chwilą użyłem dwóch tych potionów, no i teraz jeszcze jest bonus z eventu Colors of Magic i potiony są zboostowane. No i no, dość mnie to zaskoczyło. A więc tak, nie mam praktycznie many, no 400 dochodzi. Ciach. Ciach. <laughs> No ponad 600 potrafi many doładować taki potion. I ostatni behemoth dobity do taska dobiłem sobie na wzgórzach w Liberty Bay. No niewiele mi brakowało już na Meduza Tower, nie chciało mi się wchodzić. No dość uciążliwe jest wchodzenie tam MS-em przez te paraliżujące potworki. I pozdrawiam przy okazji Pepe Alkus. Pozdro Pepe Alkus. No mam nadzieję, że będzie się dobrze grało na Securce. Powodzonka z rozwojem postaci. A ja będę leciał klasycznie, jak to po wykonaniu taska, do Port Hope, porozmawiać z Grizzly Adamsem, a następnie Bosik plus Behemoth Quest tam przy okazji też zrobię, no bo będzie to praktycznie w tym samym miejscu. I rozmowa z Grizzlym, task 30k expa, nagrody i lecę na Edron. Jestem na miejscu na cyklopach, na Cyklopsis słynnym Wedron. Nie wiem, czy w dobrą odnogę lecę, <laughs> ale zaraz się przekonam, czy będzie tam teleport, czy albo w tej drugiej.
Nie, jest. Jest wejście na bosika. Ale coś go nie widać. A, jest na dole. No i jest, dekuje. Bosik pokonany. No niebieski przedmiot, tylko behemotrofy. Ale zawsze coś też oczywiście będzie achievement. Oj, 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 żebym tutaj nie padł. Będzie achievemencik, a teraz lecę od razu tutaj zobaczyć, czy jest otwarte wejście na questik. Więc odpalam Utani Granhura i lecimy. Pozamykane, więc muszę tutaj pootwierać. DL przy okazji pokonany. Dźwignia, ciach. No i wejście już jest otwarte. Ja tutaj będę musiał i tak, mimo że dość wysoki level jak na taki questik, to na początku sobie wbiję utamkę. Zrobię sobie tak. I na spokojnie wybijanko. I wybity rum. Jeszcze spróbuję tutaj coś wydobyć. I odbieram quesciki. Piękny golden armor i demonka. Tutaj perełki. To sobie przerzucę. Więc fajnie, dwie pieczenie na jednym ogniu. W sumie też za chwilę level, a dobiję sobie przy okazji tutaj na jakimś behemocie. I 159. I reporcik. Zabicie bossa behemotów. Ciach, achievement. Teraz zabiorę sobie hyderki, bo mam tutaj rozpoczęty na meduzy i serpenty. Teraz sobie po raz drugi wykonam hydry. I pewnie wpadnie jakaś ekspiola na banucie.
No chciałbym wydropić jajko z bossa Hydry, żeby mieć właśnie skrót na te podziemia Banuty. Przydałoby mi się to, a czy się uda, no <laughs> to się okaże. Siema, środa dzisiaj. I tak, daily odebrane, 47 dzień na postaci. Dzisiaj wpadł darmowa zmieniarka i teleport, no w sumie za bardzo z tego <clears throat> nie korzystam. Jestem na Darashi, na Werhienach. Spróbuję tutaj coś pobić, odpalę sobie Preya. Nie chciałbym go jakoś mocno trzymać, dlatego tutaj przyszedłem zobaczyć, czy w ogóle będę w stanie coś skorzystać z tej miejscówki. Tutaj na tym, jak widać na tym Preyu mam full damage. No jak mi się nie uda tej pochańci, to po prostu przeroluję. Będę szukał już jakiegoś innego potworka, żeby nie stopować tej kratki. Tutaj się trafił Chatling, jeśli chodzi o frosty. A już właśnie od dzisiaj jest drugi dzień, jak Okolnir jest przerobione, tam dużo więcej potworków powinno teraz występować i powinny się szybciej respić, więc <laughs> może jakieś frosty odwiedzę po tych zmianach na Okolnir. A teraz zobaczę te właśnie Werehyaeny, więc zakładam Q to co trzeba i spróbuję to te hienki pobić, no ale nie wiem, jak to wyjdzie, bo <laughs> raczej są to potworki dość mocno chyba uczęszczane przez ludzi. O, <laughs> achievement wpadł za użycie potiona. 160 level wbity i dalej biję te hienki. Zszedłem sobie na niższy poziom. No na górze ciężko raczej było, bo wystarczyła jedna osoba i <laughs> już tam respik nie wyrabiał, nie było za bardzo co bić. To stwierdziłem, że delikatnie zaryzykuję i wszedłem na ten niższy poziom i latam sobie tutaj bez utamki. Staram się właśnie tak pojedynczo, po dwie jakoś tak lurować, żeby kombosa nie dostać. Końcóweczka Preya, jeśli chodzi o te Werehyaeny. Więc za chwilę już będę to rolował, powoli też wychodzę na powierzchnię. No i przy okazji pozdrawiam, biegam tu. Powodzonka w rozwijaniu Eka i go go 90 level, żeby nawalać Exorigran. A mi niestety nie udało się na tych hienkach z kolejnego levela dobić, 161. No nie będzie jakoś dużo brakowało, ale jednak nie wpadł. I tutaj też już wolę sobie to <laughs> przerolować, żeby czasami nie zapomnieć. Przyszedłem na Okolnir zobaczyć, jak wygląda teraz sprawa z frostami. Widzę, nawet ktoś siedzi. No pewnie teraz przez jakiś czas częściej będzie można ludzi spotkać. No ale zobaczę, jak tutaj będzie respik wyrabiał.
A chyba ktoś dopiero wszedł. Więc troszeczkę się tutaj pobawię. W sumie zresetuję sobie. I chwilę tak pobiegam, jak będzie w miarę ok do biegania, to tą ostatnią godzinkę zielonej staminy sobie jeszcze odpalę te chatlingi. Więc może dodatkowo coś tam expa więcej wpadnie. Tego preya. No widać, że jest więcej potworów. I ciekawe, jak to właśnie będzie wyglądało z tym respieniem się. Czy też będzie tak w miarę można sobie zbierać takie lury po wybiciu jakby pierwszy raz, bo wiadomo, zawsze jak resp miejscówka jest full zrespiona, to jest co lurować, tylko ciekawe, jak to będzie wyglądało właśnie, jak się to wybije. No ale tutaj na przykład nie poprawili nic, tylko dwa potworki są. Więc tak średnio. No i Frościk dał pierwsze RH wydropione. I jeśli chodzi o exp na godzinę, <laughs> nawet nieźle to wygląda. Nawet w porządku. Widać, że dużo, dużo dał ten poprawiony respawn. Tylko że tak, mam właśnie ten. Mam tego preya pod exp na te chatlingi. Dlatego ten exp na godzinę jest wyższy, ale nawet ten raw exp. Czy tam RAF? Raw, RAF. <laughs> Nawet w porządku wygląda, więc dało to. I 161 dobity. Ostatnie 4 minuty zielonej staminy. No i naprawdę jest dobrze na tym Okolnir. No ale też z tego względu, że szybszy resp na tych miejscówkach związanych z Fargron, dlatego no tak super jest. No ciekawe, jak to będzie wyglądało, jak nie będzie ten obszar objęty właśnie tym szybszym respieniem się potworów.
No ale no i tak, myślę, że dużo dała ta zmiana przez samo to, że ta ilość potworków została dodana. Nie trzeba biec w jakieś konkretne miejsce, żeby sobie jakiegoś fajnego lura zrobić, tylko tak naprawdę na większości miejsc jest taka możliwość. Co chwilę można fajnie sobie lurować. No, jak na razie chyba na tej postaci jeden z takich fajniejszych huntów, jaki w ogóle robiłem. No naprawdę fajnie się to wybija, że miejscówkę bardzo lubię, to jeszcze na dodatek teraz na takim levelu myślę, że będzie miało to, będzie sens to bić. Bo gdzie się nie pójdzie, to fajnie można te potworki sobie zebrać. No i myślę, że spoko by to wyglądało, jakby też na innych takich starszych właśnie miejscówkach tak to przebudowali, tak to przerobili, że tych potworków będzie więcej. No bardziej by to dopasowało się do dzisiejszych standardów gry. A myślę, że <laughs> każdemu byłoby to na rękę i Cipsoftowi, bo ludzie więcej supli by wastowali na takich miejscówkach. No i też tym takim graczom, co na przykład powracają po wielu latach przerwy, nie znają za bardzo tych nowych miejscówek, muszą dopiero wszystko poznawać. No a jak sobie idą na początku na coś expić, to właśnie na takie miejscówki, na których kiedyś expili. No i nie tracą przynajmniej czasu, bo tak to teraz wyglądało trochę, że ktoś wracał na przykład, ostatnio ktoś grał na wersji 8.6, pamiętał właśnie tego typu miejscówki, że expiło się na takim Okolnir czy na jakichś tam DL-ach POI. No i <laughs> każdy nowszy gracz powie, że a marnujesz czas, marnujesz czas, nie powinieneś tam expić. A jednak jak takie miejscówki byłyby tak w ten sposób, jak tutaj na Okolnir przerobione, to nie byłoby to już takie marnowanie czasu. Expik dość fajny by można było robić. I jeszcze jest ten sentyment do miejscówki, na której się lata temu siedziało. Siema, witam w czwartek i zrobiłem sobie hancik na Frostach. Wleciała końcówka wczorajszego preja, który odpaliłem na czetlingi. Do 3 minutki zostało, więc sobie już to roluję. <laughs> No i trafił się potworek Zoramon, tam gdzie mam zbierać te krzaczki. To pewnie sobie to wykorzystam fajnie, bo to jest bonus pod exp, więc myślę, że warto będzie sobie to wykorzystać.
I tak, wbiłem mniej więcej jeden level, bo wczoraj skończyłem na 161 i podobna ilość brakowała do 162, to teraz właśnie brakuje do 163. I dropik, dwa Dragon Slayery, raz jedno RH, no i tutaj trochę Ice Cube'ów. Zacząłem huncik na Banucie, no i lecę do 163. No zobaczę, jak tutaj to siadnie. No trochę bardziej takie pojedyncze bicie. Jednak MS-em na tym levelu za bardzo nie poszaleję bez jakiegoś blokera. Myślę, że byle bez deski. 163 dobity, 164 wbity i pykam sobie na Oramond. Jakoś długo na tej Banucie nie siedziałem. Tam chwilkę tylko pobiłem, wytraciłem potiony, tak jak wspominałem, i wyszedłem. I tutaj wbiłem troszeczkę pozbierać krzaczków, no i przy okazji odpaliłem sobie Prey pod expa na te potworki, co tutaj występuje, te wormy. I pozdrawiam przy okazji gracza, którego tutaj spotkałem. Living Nightmares. Living Nightmares pozdrawia widzów śledzących serię. Mam nadzieję, że wam miło, <laughs> że jesteście pozdrawiani. Ja daję punkcik i lecę z tym dalej. 10 minut zielonej staminy to już niedużo zostało. Tutaj też mam już na full dusty, trzeba będzie to przemienić, jak wrócę do miasta. I takie dość spokojne bicie, no taki trochę słaby expik. Właśnie tutaj biega Living Nightmares, który właśnie pozdrawia. Siema, piątek i w pierwszej kolejności dzisiaj wleciał hancik na Oramond plus zbieranie krzaczków. No wykorzystałem sobie bonusik ten, co został mi z wczoraj, Preya pod exp. No i to już roluję, bo praktycznie czas się skończył. I tak udało mi się na ten moment 581 krzaczków uzbierać. I dzisiaj z daily do odebrania jest bonus na godzinę, na 60 minut, 50% boosta, więc za chwilę sobie lecę to odebrać i myślę, że przepalę go na Okolnir. No ostatnio na Okolnir bardzo, bardzo ładnie pokazywał analizer, ten raw exp na godzinę, więc myślę, że chyba będzie to dobra miejscówka, żeby ten buścik wykorzystać i tam jakieś expy zrobić. Jeszcze w tym odcinku nie nagrałem chyba nic związanego z kolekcjonowaniem addonów ani mountów, więc wleci część do Huntera. Mam właśnie Sniper Gloves, więc oddam sobie to do NPC-ka. <laughs> Od razu pozdrawiam Elder Zaksiu, pozdro. Będziesz akurat na materiale, jak wlatuje część do addonika. Kiedyś może zrobię full, bo tam trzeba jakieś quesciki porobić, trochę jeszcze itemek dozbierać, no ale jak na razie druga część Huntera i też jeszcze lecę oddać 100 Mino Leather tam mniej więcej gdzieś tutaj, żeby tak samo do Citizena zrobić pierwszą część plecak. I teraz ten Citizen, o którym wspominałem, no tutaj będę musiał poczekać jakiś czas, 2 godzinki z tego, co jest opisane w spoilerze, ale właśnie po ekspieniu sobie dzisiaj odbiorę, jak nie zapomnę, bo czasami mi się zapominało. Minotaur Leather, Mino, yes. Jeszcze raz rozmawiam, hi, backpack, yes. I 100 Mino Leather oddane i za jakiś czas właśnie po dzisiejszym ekspieniu sobie wrócę odebrać tą część addonu. 165 dobity początek hunta na Frostach z odebranym tym boostem z daily. 166 wbity. Cyk, punkcik. I zostało jeszcze 12 minut boosta. I taki rekord, jaki mi się udało. Tutaj największy wynik to jakieś 2 kk expa na godzinę. RAF Raw exp w okolicach 900k. I koniec boosta na Frostach, więc wychodzę. Teraz sobie wytestuję inną miejscówkę, tym razem Lizardy tam koło pałacu. Postaram się jakoś się pobić obszarowo, zobaczę, ile tam się uda osiągnąć expa tego raw na godzinę. No, żeby się tak mniej więcej zorientować, czy ta miejscówka tam na ZAO będzie w jakiś sposób opłacalna. I to jest miejscówka, którą będę bił. Jak na razie przejdę sobie tutaj przez ten pałac do wyjścia i później będę sobie tutaj starał się lurować na tych obszarach tego miasteczka. Widzę, ktoś sobie tutaj bije. To ja lecę dalej.
18 minut hunta na tych lizardach. No i nawet wygląda to nieźle ten expik. Jak bez żadnych bonusów oprócz tej zielonej staminy. 1,6 kk na godzinę. Ten raw exp na godzinę też dość nieźle wygląda, bo trochę ponad 1 kk. Dobra, robię jakiegoś większego lura, bo coś teraz słabiej. No ale tutaj już nawet ładnie się będzie zbierało. 167 dobity. Niewiele już zielonej staminki zostało, więc dobiję tutaj jeszcze troszkę i uciekam, ale nawet przyjemnie, jak się uda fajnego lura złapać, to naprawdę spoko expik tutaj. Już po huncie na lizardach, staminka zjechana i wróciłem tutaj odebrać addon. I jest, były gwiazdki. Kolejna część addon do kolekcji, <laughs> więc już coraz, coraz większa kolekcja się robi. Może gdzieś niedługo też Knighta zrobię, któryś z dodatków, bo trochę miałem tych Behemoth Fangsów, więc no po kolei jakoś tutaj będę mniej więcej leciał. I tak samo fajnie byłoby zrobić mieczyk u Warriora, ale to wszystko właśnie w przyszłości, więc wleciał kolejny dodatek, a ja kończę gierkę. Ciąg dalszy nastąpi. No i jak chcesz mnie wesprzeć, zostaw łapę w górę pod tym odcinkiem i widzimy się w kolejnych. Na razie.